Cześć wszystkim! Zdaję sobie sprawę z tego, że prawdopodobnie nikt oprócz mnie w ogóle na to nie czekał. Niemniej dzisiaj nastał ten wielkopomny moment, w którym zakończymy serię poświęconą anarchokapitalizmowi. Obiecywałam to już bardzo dawno temu, chyba w 45., no ale jak to mówią, better late than ugly. I tak, wiem, ten tekst pasuje tutaj jak świni siodło, ale ja w ogóle posiadam bardzo słabe poczucie humoru i z każdym moim suchym żartem gdzieś w Afryce wysycha studnia. No a wracając do tematu, uczciwość intelektualna wymaga od nas, abyśmy zawsze kwestionowali nasze poglądy, poddawali je próbie i mierzyli się z zarzutami pod ich adresem. W związku z tym przygotowałam dla Was 4 główne zarzuty pod adresem anarchokapitalizmu. Jeżeli chodzi o krytykę samego kapitalizmu, to na moim kanale możecie odnaleźć ogrom materiałów na ten temat. Warto sobie chociażby obejrzeć filmik poświęcony korporatokracji, temu jak Azja zwalcza ubóstwo, gospodarce Botswany, temu jak to jest w ogóle możliwe, że wzrost populacji nie przyczynia się do wzrostu ubóstwa, o zielonym libertarianizmie i tak dalej. Długo by wymieniać. Zachęcam Was do przejrzenia sobie filmików na moim kanale, a tymczasem co? Lecimy z koksem. Minarchiści utrzymują, że w ramach anarchokapitalizmu spory prawne dotyczące różnych jurysdykcji i systemów prawnych byłyby zbyt złożone i kosztowne, w związku z czym największa prywatna działalność w zakresie usług ochrony na danym terytorium zawsze przekształci się w naturalny monopol. Założenie, że na rynku usług ochrony nieustannie dochodzi do monopolizacji, wynika z faktu samej natury tych usług. Maksymalne usługi ochrony nie mogą współistnieć, gdyż na danym obszarze konkurujące ze sobą agencje będą się zwalczać aż do momentu, w którym jedna z nich uzyska pozycję dominanta. Poza tym, aby móc w pełni skutecznie chronić swoich klientów, agencja musi mieć charakter najsilniejszej. Zważcie jednak przy tym na to, że obecnie, jeżeli miałabym odbić piłeczkę, mamy do czynienia z monopolistą państwowym w zakresie usług sądowniczych oraz policyjnych, a jaki jest ich poziom? No, w dużej mierze katastrofalny, oczywiście z całym szacunkiem względem osób, które pracują w tych strukturach. Pamiętajcie, że to system jest zły, a nie ludzie. Drugi argument przeciwko anarchokapitalizmowi dotyczy faktu, iż istnieje niebezpieczeństwo, że ludzie posiadający większy kapitał będą nieuchronnie dysponować większą siłą przymusu. Jednocześnie firmy obronne oraz sądownicze mogą faworyzować tych, którzy więcej płacą im za swoje usługi.
Zastanówmy się jednak, czy w ramach wolnego rynku nie byłoby tak, że firma, która postępowałaby w tak nagannie moralny sposób, nie zostałaby wyrugowana przez inne, które cieszą się nieposzlakowaną opinią i autorytetem. Zważcie proszę przy tym na to, że obecnie mamy do czynienia, jak już wspomniałam, z monopolistą państwowym i z patologiami, zaniechaniami, korupcją, nieudolnością, a tak naprawdę instytucje mają ustawowo zagwarantowany monopol i nikt i nic nie jest w stanie im zagrozić. Trzeci argument brzmi następująco. Roszczenie Rothbarda do bycia anarchistą jest bezzasadne, gdyż tak naprawdę pragnie on wyłącznie zakończenia państwa publicznego. Jednocześnie pozwala on na istnienie niezliczonych prywatnych państw, w których każdy podmiot może dostarczać usług policyjnych, sądów i prawa lub też nabywać je od kapitalistycznych sprzedawców. Anarchokapitalizm rozpływa się w miastach państwach. Niektórzy ludzie widzą w anarchokapitalizmie dystopię, uważają, że rzeczywistość bez państwa byłaby pełnym okrucieństwa chaosem. Zupełnie zdają się nie uzmysławiać sobie, że anarchia nie oznacza przecież bezprawia. Co więcej, to w dziejach świata państwa odpowiadały za największe klęski humanitarne, wojny i ludobójstwa. Z tego punktu możemy płynnie przejść do rewersyjnego zarzutu, zgodnie z którym anarchokapitalizm jest utopią, ideałem, który nigdy nie będzie mógł istnieć. Wielu osobom wydaje się, że funkcje państwa są od niego nieodłączne. Uważają się za ludzi wolnych, ale czy są nimi w rzeczywistości? Zważcie na to, że obecnie państwo dyktuje nam, jak mamy się edukować, jak leczyć, jak odkładać na emeryturę, ingeruje niemal w każdą z kluczowych dziedzin naszego życia. Mnie osobiście cieszyłby każdy krok w kierunku ograniczenia funkcji państwa, chociażby wprowadzenie takiej zasady, że każda nowa regulacja musi znosić dwie poprzednie, szkodliwe, niejasne, ograniczające, bądź też gdyby w końcu pozwolono ludziom decydować, czy chcą należeć do tak skrajnie niewydolnych instytucji jak ZUS czy NFZ, czy też chcieliby się ubezpieczać prywatnie. Jak już wspomniałam, wielu osobom wydaje się, że funkcje państwa są niemożliwe do zastąpienia poprzez usługi przez podmiotów prywatnych. Ale ludzie, czy wy, kiedy widzicie bułkę z makiem, to uważacie, że ten mak wyrasta z bułki? No nie wyrasta. Podobnie funkcje ochrony i sądownicze nie muszą koniecznie wyrastać z państwa.
To na dzisiaj już wszystko. Jeżeli chcielibyście sformułować inne zarzuty pod adresem anarchokapitalizmu bądź zmierzyć się z tymi, które przed chwilą przedstawiłam, sekcja komentarzy należy do Was. Ja zawsze z ogromną uwagą czytam każdy komentarz, który pojawia się pod moimi materiałami i jeżeli tylko mam coś ciekawego do powiedzenia, to z miłą chęcią na niego odpowiadam. Poza tym w opisie pod filmikiem zostawiam Wam link do mojego profilu na Facebooku oraz Instagrama. Wbijajcie tam koniecznie, bo publikuję naprawdę świetne memy.